Cześć, odgrzywiam sobie klimatyzację takim środkiem i pomyślałem, że Wam to pokażę, a przy okazji opowiem chwilę, po co to w ogóle i jak to zrobić, bo wiecie, jest tych środków na rynku milion pięćset. E, są jakieś zapachy, takie co się stawia za siedzenie, obieg zamknięty, to tam miesza. Cudownie to działa przez trzy dni względem neutralizacji zapachu, ale z odgrzybianiem nie ma nic wspólnego. Są środki tego typu, czy nawet ten mógłby być pewnie do wstrzykiwania w kartki nawiewu. Tam nic takiego aż się nie dzieje i w wielu przypadkach w ogóle nie dotrzecie do źródła problemu, a źródłem problemu jest to, czyli wasz parownik. Tu piękny dostęp, bo wyciągam filtr i parownik jest na wierzchu. Już po, dłuż, po większym czyszczeniu jest, mimo że tu jest filtr, to tam i tak się dostało sporo brudu syfu i to właśnie tu dzieje się całe zło. To znaczy, on w czasie pracy jest wilgotny, tu się skrapla woda, ścieka pod samochód, nawiewane jest powietrze z zewnątrz, osiadają różne, w zależności od jakości tego filtra i jego czystości, różne pyłki, brudy i tak dalej. To potem tutaj w tej wilgoci, jak wyłączycie auto, zostaje, kiśnie i tu sobie rosną różnego rodzaju drobnoustroje i tak dalej. Nawet jak nie śmierdzi, co jeszcze gorsze, bo jak śmierdzi, to reagujemy, coś robimy, a jak nie śmierdzi, to też trzeba odgrzybiać przynajmniej raz w sezonie, bo cały czas to wdychamy. Wszystko to, co się tu rozwinie, idzie potem kanałami i wszystko to wdychamy. Także jak chcecie zachować siebie w dobrym zdrowiu, nie tyle samochód, co siebie, to trzeba odgrzybiać. Jak nie ma tak cudownego dostępu jak tu, tylko gdzieś tam jest schowany ten parownik tam, to dorabiacie sobie do tego koreczka, o, kawał drutu, wpychacie to w odpowiednie miejsce, tak jak ja to tutaj, i ładujecie ten towar. To jest taka pianka. Dwa, trzy razy ile trzeba. Władujecie, to sobie ścieknie. Jeszcze raz można to odkurzyć, przedmuchać, jeżeli jest dostęp. To działa nieźle. Link Wam wrzucę w opisie. W zasadzie używałem różnych, z tego jestem najbardziej zadowolony i przy okazji nie jest drogie. Ale to czynicie sami. Są jeszcze środki na bazie alkoholu. Równie dobrze można to izopropanolem wypsikać. Coś tam pewnie zdziała, ale nie tak skutecznie jak taka pianka. A jak to działa? No już pokazuję.
Naładowane ile się da. Tak można byłoby to zostawić, ale ja akurat w tym przypadku jeszcze na chwilę włączam nadmuch, żeby tą piankę wepchnęło trochę w ten parownik. Tak to zostawiam, wycieka normalnym odpływem pod samochodem, tak jak to zwykle, gdyby klima pracowała. Zobaczcie już, ile w niej się zebrało brudu, ile ona zbiera tego i to wszystko potem będzie leżało na dnie tego pojemnika, można to wyczyścić. No i tak polecam kilka razy, mimo że to teoretycznie starcza na ileś tam użyć, no to u mnie pewnie spaskudzę to na jeden raz. Ale warto, umówmy się, dwadzieścia złotych to nie majątek, a nasze zdrowie jest tego warte. E, po takim zabiegu włączam jeszcze ogrzewanie, żeby taki parownik wysuszyć, choć może to się mija z celem, bo za chwilę w czasie pracy i tak będzie mokry. E, I wkładam oczywiście nowy, dobrej jakości filtr. No, i tak to wygląda. Żeby dobrze odgrzybić klimę, musicie dotrzeć do takiego ustrojstwa. Innej metody nie ma. Pozdrawiam, hej.